Hej, Karlik, mosz fest roboty, mōm nadzieja. Znocie mie, oficerze Klepcioku? Ja, znōm cie, Karlik, wiym wszysko ô ciebie. Ôstŏw mie, bier te świńske łapy ze mie. No dobre, Karlik, byda na cie filowoł. No i? Bo jŏ to mōm w rzici. Ôbserwujymy cie, Karlik. Ô ty mamlasie. Te, a to co było, synek? Ty mi padej. Ach, pierōna, te to sōm wrazite ciule. Chopie, wyjsrać sie niy idzie, coby Klepciok niy wejrzoł. Aby go pierōn strzeloł. Mm, tyż tak godōm. To co robiymy? Jŏ myśla, sie troszka karnymy. Muszymy sie troszka bardzij zainteresować cołkim tym szpilym. No dobre, to jadymy. Dowej, synek, wsiadej. Stacyjŏ Chorzōw Stary. Co my sam szukōmy, ruby? Pierōńske wagosy majōm sie sam trefić z kimś z Będzina, a szafnōńć jakiś geszeft. Z Będzina? Jŏ myśloł, co gorole sam sie niy bydōm kamracić ze hanysami. No, tyż tak myśla. Te, a to niy sōm ône? Ô kurde, widzieli nos! Muszymy chycić tych chachorōw. Jedź za tym cugiem. Ciś trocha bliżyj, Karlik, zarŏz ściepna tych gizdōw. Jeszcze trocha bliżyj, cobych mōg do nich strzelać. Ło pierōna, mōmy cug z przodka. Gibej sie, synek, to mu zrobia z rzici rajzyntasza. Dobre, dowej pitōmy, zanim policyjŏ przijedzie, synek. Ty sie pilnuj, Karlik. Jŏ niy chca, coby te policmajstrowe ciule ci narobiyły jakiś ôstudy. Dobre, synek, ino ty tyż dowej pozōr. Trzim sie ramy i do zaś. Wszysko, co my mieli zrobić, to ino gnypić za tym pierōńskim cugiem, Karlik.